Czy powinna się śniadanie? Jeśli tak, to ile po wstaniu? Czy lepsze będą dla Ciebie śniadania białkowo-tłuszczowe, śniadania keto? Czy węglowodany rano szkodzą? Czy lepsze są śniadania na słodko czy na słono? Co robić, żeby nie czuć się po nich senną? Jak to jest z kawą, na czczo czy do posiłku? I masa innych rzeczy. Zapraszam na kompendium dietetyczne śniadaniowe. Jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. Polecam wziąć sobie coś do picia. Dziś nauczysz się konkret dawki informacji, w ogóle cudnie, że chcesz być bardziej świadoma żywieniowo, że kurczak wiesz, jak to jest ważne i że rzeczywiście chcesz poświęcać czas, żeby móc później realnie czuć się lepiej. Na Instagramie zadaliście mi masę pytań o śniadaniach. No i co, lecimy. Czy lepsze są białkowe czy węglowodanowe? Otwieramy pierwszy segment tego filmu, czyli makroskładniki w śniadaniach. Co sądzisz o śniadaniach białkowo-tłuszczowych? Czy mają sens? Śniadania bogate w białko mogą zwiększać sytość po posiłku, przez co sprawiać, że mniej po nim podjadamy. Białko jest też niezbędne do odbudowy mięśni czy do zadbania o naszą odporność, więc dodatek większej ilości białka do śniadań, na przykład chociażby po treningach, będzie jak najbardziej na plus. Ponadto dodatek zdrowych tłuszczy do śniadania, na przykład nasion chia, orzechów, pestek, awokado, może wpływać bardzo korzystnie na zdrowie naszego serca, układu krążenia, też zwiększać sytość śniadania, zmniejszać piki glukozy po śniadaniu. Tłuszcz jest też nośnikiem smaku, jest ważny dla naszego zdrowia hormonalnego, dlatego jak najbardziej takie składniki w śniadaniach będą super. I jeśli to na nich bazujemy nasze śniadania, głównie białkowo-tłuszczowe, myślę, why not ekstra. Ale jest tutaj bardzo spore ale, bo często śniadania białkowo-tłuszczowe, które widzę, i to najczęściej, składają się z na przykład boczku, smażonych na głębokim tłuszczu rzeczy, z jakichś tłustych kiełbasek, super tłustych smażonych jajek i takie śniadania są białkowo-tłuszczowe, jak najbardziej, ale zawierają bardzo dużo tłuszczy nasyconych. One głównie są w produktach odzwierzęcych i wysokie spożycie tłuszczów nasyconych może przyczyniać się do zwiększenia ryzyka chorób układu serca czy układu krążenia, może wpływać na zwiększenie poziomu cholesterolu L D L, czyli tego złego w cudzysłowie. Zgodnie z zaleceniami chociażby American Heart Association warto ograniczać w naszej diecie te tłuszcze nasycone. Także więcej białka czy więcej tłuszczu w śniadaniu, jeśli tylko Ci służy, jeśli tylko czujesz się po tym dobrze, why not? Ale czy w związku z tym, i o to było też bardzo dużo pytań, czy węglowodany z rana sprawiają, że jest się ospałym? Czy powinnaś rezygnować z węglowodanów do śniadania? Otóż nie. Węglowodany są ważnym źródłem energii dla organizmu, szczególnie po nocy bez jedzenia. Łatwo i fajnie mogą nam tę energię uzupełnić, ale, ale, i tutaj są naprawdę dwa duże ale. Pierwsze, bardzo ważny jest rodzaj węglowodanów i drugie, bardzo ważna jest cała budowa posiłku.
Ja rano polecałabym unikać produkty z węglowodanami wysoko przetworzone, jak na przykład, nie wiem, słodkie płatki, a zamiast tego wybierać węglowodany złożone o niższym indeksie glikemicznym, jak na przykład pełnoziarniste pieczywo, pełnoziarniste naturalne płatki, na przykład płatki owsiane, płatki żytnie, płatki orkiszowe. Te produkty dostarczają też błonnika, który wspiera nasze trawienie, który w połączeniu z płynami w naszym układzie trawienia pęcznieje, wpływa na dłuższe uczucie sytości. I druga sprawa, warto, by w posiłku również znalazły się źródła białka i źródła tłuszczy. Tutaj powiązane pytanie z ospałością po węglowodanach. O co zadbać, żeby śniadania dawały energię, a nie usypiały? Co jeść na śniadanie, żeby nie mieć spadku energii i nie czuć się sennie? Spadki energii szybko po śniadaniu mogą być często wtedy, gdy jemy bardzo słodkie, mocno tylko węglowodanowe śniadania, które powodują, że poziom cukru w naszej krwi szybko się podnosi, szybko jesteśmy najedzeni, ale też szybko spada i szybko głodniejemy. Dlatego pamiętaj, żeby do swojego śniadania dodać źródło białka. Na przykład do owsianki dorzuć masło orzechowe, dużo orzechów, pestek. Możesz też na przykład do owsianki wblendować ugotowaną białą fasolę albo tofu. Na przykład robiąc waniliowy budyń owsiany z tofu i truskawkami, pyszny, sycący jak taki cudny deserek. Czy na przykład cynamonowo-buraczane smoothie bowl, które w środku ma wblendowane tofu i też w ogóle jeszcze ma jagody, jest totalnie bombą przeciwzapalną i cudnie sycącą. Druga rzecz, nie zapomnij o pełnoziarnistych produktach w śniadaniu, czyli znów zamiast słodkich płatków płatki owsiane, zamiast białego pieczywa na przykład pieczywo razowe, żytnie na zakwasie. To pomoże Ci w zachowaniu stabilnego poziomu cukru we krwi i zapobiegnie tak dramatycznym, drastycznym spadkom energii. Trzecia rzecz, dorzuć do śniadania warzywa albo owoce, ale warzywa też możesz dodawać do słodkich śniadań, jak na przykład wcześniej wspomniany smoothie bowl buraczano-cynamonowe. Zwiększa to zawartość błonnika w śniadaniu, dodatkowo zwiększy jego objętość, co zaskutkuje dłuższą sytością. Do kanapek dorzucaj sporo warzyw, możesz też zrobić sobie prościuchną sałatkę, na przykład tylko z pokrojonej rzodkiewki, ogórka, zieleni, do tego jogurt, przyprawy, tak jak na przykład ta tutaj do przecudnych tostów francuskich z tofu, przepis tutaj w filmie. Tak samo warzywa możesz dorzucić nawet do środka tofucznicy czy jajecznicy, dodatkowo dodaj jej to ciekawszego smaczku. Czwarta rzecz, dorzucaj do śniadania zdrowe tłuszcze, masło orzechowe, pestki, nasiona chia, orzechy, migdały. Zmniejszą ładunek glikemiczny całej potrawy, zmniejszą piki cukru i pomogą w utrzymaniu dłuższej, takiej stabilniejszej sytości. Stabilna sytość. Mam, mam nadzieję, że Cię rozumiemy.
A co z keto śniadaniami? Większość organizacji dietetycznych nie zaleca diety ketogenicznej jako długotrwałego stosowania dla zdrowych osób. Tutaj wiadomo, zależnie od indywidualnych potrzeb, na przykład osoby z padaczką oporną na leki mogą bardzo skorzystać z takiej diety. Jeśli chodzi o śniadania, to znów jest to bardzo indywidualne. Jeśli wolisz, by w Twoich śniadaniach było więcej tłuszczy, tak się lepiej czujesz, masz dobre wyniki badań, why not? Ja tutaj polecam po prostu jak coś bazować na zdrowszych tłuszczach, tych głównie ze źródeł roślinnych, a ograniczać te mocno nasycone tłuszcze, głównie odzwierzęce. Lepiej jeść słodkie czy wytrawne śniadania? Słodkie śniadania słodkim śniadaniom nierówne, tak samo wytrawne wytrawnym. Mamy dwa śniadania, daj znać, czy widzisz różnicę. Bułka kajzerka z dżemem i chleb żytni na zakwasie z cynamonową pastą, z ciecierzycą. No i różnica jest. <laughs> W tej paście mamy ciecierzycę, mamy orzechy, które są źródłem białka, źródłem zdrowych tłuszczy. Ładunek glikemiczny tej potrawy jest o wiele niższy, syci ona na o wiele dłużej, no i ma o wiele więcej składników odżywczych, gdzie w kajzerce z dżemem mamy głównie węglowodany. Czy dasz radę powiedzieć, który ze smoothie bowli będzie dla większości lepszy na śniadanie? Pierwszy, gdzie mamy banan, płatki owsiane zblendowane, to wszystko posypane kokosem, czekoladą gorzką i na górę na przykład mango. Czy drugi, fasolowo-orzechowy, gdzie mamy zblendowany banan dodatkowo z białą fasolką, z masłem orzechowym, dodatkowo z orzechami, z wiśniami na górę. Jakby w pierwszym mamy znów głównie źródła węglowodanów, nie mamy tutaj za dużo źródeł białka, jedynie trochę tłuszczu z wiórek kokosowych czy z czekolady, które łagodnie obniżą nam ładunek glikemiczny potrawy, ale duża szansa, że zaraz zrobisz się potem głodna, gdzie z drugiej strony mamy smoothie bowl z fasolką, z orzechami, z jogurtem. Oprócz tego, że mamy tam masę składników odżywczych, to dodatkowo też te produkty zawierają i błonnik, i białko, i zdrowe tłuszcze i po prostu nasycą Cię na o wiele dłużej. Tak samo <laughs> możemy mieć przeróżne wytrawne śniadania. Możemy mieć kanapkę z serem i szynką, a możemy mieć kanapkę na przykład z cudną pomidorową, ciecierzycową pastą i dodatkowo z dużą ilością warzyw. Także wszystko zależy od tego, co dodamy do tego posiłku, a nie to, czy jest na słodko, czy na wytrawnie, bo oba te posiłki można zrobić w sposób i taki, po którym <laughs> zaraz będziemy głodne, i taki, który dostarczy nam masę składników odżywczych. Będzie dla nas taką cudną, miłą rzeczą do zrobienia sobie z rana, która pozwoli nam miło wejść w dzień. Być takim powiedzeniem sobie z rana: you got this, dasz radę, chcę zrobić dla ciebie coś miłego. No i czymś, po czym po prostu nie będziemy zaraz chodzić głodne, tylko rzeczywiście przez dłuższy czas będziemy najedzone. Tu w ramach krótkiego przerywnika już jest nowy e-book z trzydziestoma sycącymi, ekspresowymi śniadaniami, które zrobisz w pięć siedem minut, tak żebyś nawet mając subcio mało czasu rano mogła właśnie zrobić dla siebie coś miłego, co da ci energię na dobry dzień, co cię nasyci, cudnie odżywi, będzie takim spa dla zabieganych rano, by po prostu ułatwić sobie to, by czuć się lepiej. Podlinkuję poniżej. Teraz pytanie ostatnio bardzo częste i bardzo kontrowersyjne. Czy płatki owsiane są zdrowe? Ostatnio biednej owsiance bardzo się obrywa.
Choć w internecie du- dużo, dużo hejterów owsianek, jakby biedna owsianka. Ale spójrzmy na badania, czy to ma sens, czy rzeczywiście jest może w tym coś prawdy. Badania sugerują, że spożycie owsianki może korzystnie wpływać na zdrowie naszego serca przez zawartość beta-glukanów, który pomaga w zmniejszeniu cholesterolu L D L poprzez zmniejszenie jego wchłaniania z przewodu pokarmowego. Serio, świetny prozdrowotny składnik. Rozpuszczalny błonnik w płatkach owsianych pomaga w spowolnieniu wchłaniania glukozy, co zapobiega gwałtownym wzrostom poziomu cukru w naszej krwi, przez co może być super dla osób, które mają insulinooporność, cukrzycę. Pomagają w utrzymaniu zdrowej przemiany materii i pomagają w trawieniu. Ich spożywanie może przyczyniać się do regulacji i ułatwiania naszych wypróżnień, co jakby zawsze spoko. Płatki owsiane są też bogate w wiele składników odżywczych, mają sporo witamin z grupy B, składników mineralnych, takich jak magnez czy cynk. Ale to znów wszystko bardzo zależy od tego, jak ta nasza owsianka wygląda, bo jeśli mamy owsiankę na wodzie z bananem i czekoladą i pomarańczą, to jakby no są to znów głównie węglowodany, które mogą sprawić, że bardzo szybko podniesie nam poziom cukru we krwi, potem bardzo szybko spadnie, zrobimy się za chwilę ospali, za chwilę zrobimy się głodni po owsiance. Ale na przykład jeśli zrobimy sobie makową owsiankę nocną, gdzie dorzucimy jogurt, mak, orzechy, do tego wiśnie, no będzie cudna, cudna dla naszego zdrowia. I znów wracamy do tego, co mówiliśmy wcześniej. Do owsianki warto dorzucić sporo owoców albo warzyw. Można na przykład utrzeć cukinię do owsianki czekoladowej albo dodać startą marchewkę. Warto dorzucić do niej źródła białka, na przykład jogurt, skyr, orzechy, masło orzechowe, wblendować do środka fasolę, wblendować do środka tofu, dorzucić odżywkę białkową i zadbać o zdrowe źródło tłuszczy, na przykład z nasion chia, orzechów czy pestek. Czy płatki owsiane lepiej jeść ugotowane czy surowe? Płatki owsiane błyskawiczne są wcześniej nawodnione, a później znów wysuszone, przez co gotują się bardzo szybko i często wystarczy tylko zalać je jogurtem i na chwilę poczekać, albo zalać je ciepłym mlekiem i będą ok. Płatki górskie nie były poddane temu procesowi, więc to my w domu potrzebujemy je gotować albo zalać na noc. Ważny tip, jeśli robisz owsiankę nocną, użyj do niej płatków owsianych górskich. Błyskawiczne przez całą noc zostawione w jakimś płynie bardzo mocno nam napęcznieją, przez co ładunek glikemiczny całej potrawy mocno się zwiększy. Dlatego na przykład do nocnej owsianki kardamonowej, nocnej owsianki makowej czy sezamowo-bananowej używaj płatków górskich. Widełki czasowe. Kiedy po przebudzeniu najlepiej zjeść śniadanie? Przechodzimy do kolejnego segmentu. Czas śniadań. Co zrobić, jeśli nie chce mi się jeść do dwunastej, trzynastej? Zacząć jedzenie od lunchu i nie przymuszać się do jedzenia śniadań. Chyba że masz jakąś chorobę czy inne indywidualne zalecenia, które mogłyby wpłynąć na to, że to śniadanie warto, żebyś jadła. Bo to znów jest to mega indywidualne i z tym wiąże się kolejne pytanie. Czy trzeba jeść śniadania? Czy pominięcie śniadania jest ok? I tu odpowiedź nie jest taka oczywista, I trochę są różne argumenty z dwóch stron. Wiele badań sugeruje, że spożywanie śniadania może mieć wiele korzyści dla naszego zdrowia. Może na przykład pomagać w utrzymaniu lepszej kontroli masy ciała. Są metaanalizy mówiące, że pomijanie śniadań może zwiększać ryzyko nadwagi czy otyłości, ale są też takie mówiące, że pomijanie śniadania może mieć nieduży wpływ na zmniejszenie masy ciała. Jak żyć? Jedzenie śniadań może korzystnie wpływać na zdrowie naszego serca i układu krążenia poprzez lepszą kontrolę cholesterolu czy ciśnienia krwi. I znów są metaanalizy mówiące, że pomijanie śniadań może zwiększać ryzyko chorób serca właśnie. Jedzenie śniadań może poprawiać nasze funkcje i zdolności poznawcze i koncentracyjne w ciągu dnia, ale again, oczywiście, że są też badania, które mówią, że znowu niejedzenie z rana poprawia nasze funkcje poznawcze i kognitywne. I jak się w tym wszystkim teraz odnaleźć? Jakby przede wszystkim sprawdź, co działa dobrze na ciebie. Śniadania mogą super korzystnie działać na nasze zdrowie, poziom energii w ciągu dnia, na naszą koncentrację, zdrowie serca, ale pomijanie śniadań raczej nie powinno mieć negatywnego wpływu na zdrowie, jeśli spożywasz odżywcze i zbilansowane posiłki w reszcie dnia. Raczej organizacje dietetyczne zalecają spożywanie śniadań, ale you do you. Ja osobiście jem śniadania, czasem po prostu troszkę później i czekam na dalszy rozwój wydarzeń. I zalecam słuchać i organizacji dietetycznych, i tego po prostu, jak ty się czujesz. I tu też pytanie z tym powiązane. Ile czasu po wstaniu jeść śniadanie? Niektóre organizacje dietetyczne wrzucają takie ogólne widełki, by jeść tak do dwóch godzin po wstaniu. Niestety nie ma tutaj jednoznacznej odpowiedzi, bo jest to kwestia bardzo indywidualna, związana z naszym trybem życia, z tym, jak wyglądają inne posiłki w ciągu dnia i po prostu z tym, jakie mamy preferencje żywieniowe. Ja osobiście jestem za tym, by nie zmuszać się do śniadania, kiedy nam po prostu nie chce się, totalnie nie chce się jeść. Jeśli robisz się głodniejsza w późniejszej części dnia, to wtedy jeść większy posiłek. Czy śniadanie to faktycznie najważniejszy posiłek w ciągu dnia? Nie, może przynosić masę korzyści zdrowotnych, na przykład lepszą kontrolę masy ciała, lepsze zdrowie naszego serca, spoko wpływ na zdolności poznawcze, ale każdy z nas jest inny, każdy z nas o innej porze dnia robi się bardziej lub mniej głodny. Ja jestem za tym, by tych naszych sygnałów głodu i sytości nie olewać. Jeśli na przykład jesteś osobą, która od zawsze bardziej robi się głodna, na przykład w okolicy trzynastej, to nie ma co sztucznie próbować się wciskać w jakieś ramy i to rano jeść duży posiłek, a później, gdy jesteś najbardziej głodna, sobie jedzenia żałować. Każdy jest inny i słuchajmy naszych organizmów. Ale tutaj też jedno takie pytanie się pojawiło. Co zrobić, jeśli rano nie mam apetytu i nieważne co jem, po prostu jest mi później niedobrze? Znów, nie zmuszałabym cię do jedzenia, szczególnie jeśli po jedzeniu jest ci niedobrze, ale też skonsultowałabym to z dietetykiem, z lekarzem i sprawdziła, zrobiła jakieś podstawowe badania, czy nie jest też coś nie tak. Tak po prostu dla pewności, bo to nigdy nie jest dobry znak, jeśli po jedzeniu jest ci niedobrze. Lepiej na ciepło, czy można na zimno? Jakie lubisz? Śniadanie nie musi być na ciepło i na zimno cię nie wychłodzi. Kolejny segment: kawa i śniadanie. Czy kawa na pusty żołądek jest ok?
Nie ma dowodów na to, by kawa zwiększała ryzyko refluksu, czy dyspepsji albo zapalenia żołądka. Jeśli te choroby u Ciebie występują albo masz po prostu delikatny układ pokarmowy, to kawa może tutaj nie służyć. Warto wtedy po prostu obserwować, jak na Ciebie wpływa i jeśli masz którąś z tych chorób, skonsultować to z lekarzem. Jak jest z tą kawą do śniadania? Bardzo źle czy ujdzie? W kawie i herbacie mamy takie związki, polifenole i garbniki, które mogą zmniejszać wchłanianie niektórych składników odżywczych, jak na przykład przede wszystkim żelaza. W związku z tym zalecane jest odczekanie z piciem kawy do tak przynajmniej trzydziestu minut po posiłku albo przed posiłkiem. Jeśli oczywiście od zawsze pijesz kawę, masz dobre wyniki i jakby wszystko jest ok, to you do you, możesz też oczywiście indywidualnie zapytać o to lekarza. Kawa może być subcio zdrowym produktem, ale oprócz tego warto też zwracać uwagę, bo jest jeden typ kawy, jeden typ parzenia kawy bardzo popularny, który może źle wpływać na nasze zdrowie, a konkretniej to podnosić nasz poziom cholesterolu L D L. Dokładnie o tym, jaki to rodzaj kawy, jaki ona ogólnie ma wpływ na nasze zdrowie, jest cały film, tutaj go podlinkuję. Możesz sobie otworzyć na nowej karcie na później, co by jeszcze bardziej być świadomą żywieniowo i kawowo, jakby szczególnie kawoszą polecam. Co zjeść na śniadanie przed treningiem? Czy może robić trening na czczo? Zależy, jaki robisz trening, zależy co i jak dużą jadłaś kolację i zależy, jak się też czujesz. Jeśli robisz z rana ciężki trening siłowy i na przykład wieczorem nie jadłaś zbyt dużej kolacji, szczególnie w tej kolacji nie było za bardzo źródeł też węglowodanów, to może się okazać, że bez śniadania rano możesz mieć po prostu mniej na tym treningu siły i twoje wyniki będą gorsze. Dlatego przed takim treningiem korzystne może być zjedzenie czegoś mniejszego, na przykład chociażby banana. Jeśli z rana na przykład biegasz, jeździsz rowerem, pływasz, to korzystne może być zjedzenie czegoś przed takim treningiem znowu, na przykład chociażby banana. Ale to znów bardzo zależy od tego, jaki to jest trening, jaki to jest dystans. Niezależnie od treningu ważne jest tutaj też to, ile wcześniej przed treningiem chcesz coś zjeść. Jeśli trening masz dwie godziny po wstaniu, to tak naprawdę rano możesz zjeść sobie zwykłe, najzwyklejsze śniadanie. A jeśli na przykład trzydzieści minut po wstaniu, to może się okazać, że banan czy jakaś mała, szybka przekąska może być lepsza. Znów jest to mega indywidualna kwestia, zależna po prostu od tego, co, jak, kiedy ćwiczysz. Więcej w ogóle o żywieniu okołotreningowym tutaj w filmie. Wszystkim aktywniejszym, którzy chcą, żeby ich treningi były po prostu bardziej efektywne, żeby czuć się po nich lepiej, naprawdę polecam sobie obczaić, bo to robi dużą różnicę. Co jeść zamiast kanapek? Śniadania na słodko mi nie wchodzą. Spróbuj zjeść sobie tofucznicę albo zrobić wrapa z tofucznicą. Możesz zrobić też wrapy z pastą kanapkową albo na przykład tosty francuskie z sałatką. Ja osobiście je uwielbiam. Powiedz czemu? <laughs> Powiedz, powiedz czemu? Tak trudno ogarnąć temat zdrowych śniadań w tygodniu. Szybkie patenty, już przychodzę z pomocą.
<coughs> Aż się zadławiło. <coughs> Nie ta dziurka. Totalnie nie masz rano czasu na gotowanie, a chcesz jeść odżywcze śniadania? Przychodzę ze sprawdzonymi tipami. Po pierwsze, owsianka nocna. Wieczorem w trzy do pięciu minut zalewasz płatki owsiane jogurtem, mlekiem, dodajesz jakieś orzechy, owoce, inne dodatki smakowe. Zakręcasz ją w słoiczku, w lunchboxie, wrzucasz do lodówki. Rano masz już gotowe śniadanie, tylko do zabrania i wyciągnięcia. Zrób sobie granolę na zapas. Polecam na przykład tę ciecierzycową, boska i dodatkowo wysokobiałkowa. Rano łapiesz ją, bierzesz tylko jogurt, jakiś owoc i w pracy możesz sobie nawet spokojnie poskładać. Zrób sobie na zapas pastę kanapkową i tak samo rano tylko bierzesz ją, bierzesz bułkę albo kilka kromek, kroisz tylko warzywa, albo bierzesz na przykład pomidorka koktajlowego, czy rzodkiewkę, czy garść sałaty, których nawet nie trzeba kroić, bo możesz sobie tym zagryźć. Też ekstra po prostu do zabrania, do złożenia w pracy, w szkole czy na uczelni. Cztery. Zmeal prepuj sobie wrapy. Przygotuj już gotowe, zapakuj w folię aluminiową, wrzuć do zamrażarki, rano tylko odgrzewasz i masz gotowe pyszne śniadanie. Rano nawet mając od jednej do pięciu, siedmiu minut możesz wyczarować sobie przepyszne śniadania, mega odżywcze, mega sycące. Dla mnie zrobienie sobie rano odżywczego posiłku jest takim sygnałem dla samej siebie, powiedzeniem sobie, że ej, jesteś ważna, chcę o ciebie zadbać, to będzie dobry dzień. Wiem, może to brzmi dziwnie, dla mnie działa, jakby jest po prostu takie coś no miłego do zrobienia od rana dla siebie. No. No. Jeśli przydałoby Ci się mieć pod ręką sprawdzone przepisy na śniadania, które zrobisz rano od minuty do pięciu, siedmiu, z czego dużo możesz też zrobić i na zapas, i na wynos, i które nasycą Cię na długo, odżywią, no i porozpieszczają kubki smakowe, to możesz zobaczyć nowy e-book z sycącymi, ekspresowymi śniadaniami. Jest tam też dodatek meal prepowy, gdzie masz właśnie wytłumaczone, co i jak robić na zapas, żeby już totalnie uprościć sobie poranne odżywcze jedzenie. Dużo było o śniadaniach, a jak komponować zbilansowane obiady? Zobacz tutaj, a jeśli chcesz przepisy na cudne kanapki, to tutaj. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia już wkrótce.